Tym razem zabieram Was do Wietnamu, kraju, który dla wielu wciąż kojarzy się z wojną. Ale dziś to zupełnie inne miejsce, tętniące życiem, głośne i kolorowe. Miasto nie zwalnia nawet na chwilę. Skutery są dosłownie wszędzie. Ale są też momenty ciszy, miejsca, gdzie czas płynie wolniej. Muzyka, świątynie, codzienne rytuały – to wszystko tworzy ten wyjątkowy rytm życia. To właśnie dzięki takim chwilom chce się jechać dalej i odkrywać więcej. To dopiero początek tej przygody. Dołączcie do mnie w tej podróży przez Wietnam. Idziemy do samolotu.
Welcome on board.
No. Ale zimno, trzeba będzie bluzę zaraz założyć. Zakręć. Fajne, duże monitorki są. Tu widzę, można od razu kartą za coś zapłacić, jak coś kupujesz. O, jest gniazdko. Ekstra, to będzie można telefon podładować.
To dostosowane do różnych wtyczek.
No. Tak, nie.
Właśnie to jest dobre.
Spoko, elegancko. Od razu był kocyk w pakiecie. Jak w zeszłym roku lecieliśmy do Meksyku, to o kocyk trzeba było prosić stewardessę, a tutaj każdy ma w pakiecie. No i do tego jeszcze taka poducha. No to dobrze, bo zmęczony jestem, chętnie się zdrzemnę. No, na początek jest przekąska. Dostaliśmy po takich orzeszkach ziemnych i coś do picia. Ja sobie wziąłem winko, żeby wypić za pomyślny lot i w ogóle udany wyjazd. Jeszcze przy okazji chciałem wam pokazać fajną rzecz, tego nie było też podczas lotu do Meksyku. Mają widok z kamerki w samolocie. Można sobie na bieżąco Oglądać, co się dzieje z różnych perspektyw. No. Jest już obiad. Będziemy jeść kurczaka. Do tego jakieś sałatki. Pachnie ładnie. Wygląda apetycznie. To próbujemy. Dobre?
Dobre. Stare, ostre.
Kurde, nawet metalowe sztućce dali. Zazwyczaj są jednak plastikowe. Naszą podróż do Wietnamu rozpoczęliśmy z Wiednia, lecąc z przesiadką w Doha na pokładzie Qatar Airways. Pierwszy etap, czyli lot do Kataru, trwał wyjątkowo długo, ponad 7 godzin. Normalnie ta trasa jest krótsza, ale z powodu trwającej wojny na Bliskim Wschodzie część przestrzeni powietrznej została zamknięta. Samolot musiał więc lecieć naokoło przez południe, nad Arabią Saudyjską. Po krótkim przystanku w Doha czekał nas kolejny 7-godzinny lot do Ho Chi Minh. Materiał z Kataru pojawi się w osobnym filmie, dlatego tutaj skupimy się już wyłącznie na Wietnamie. Jesteśmy na lotnisku w Ho Chi Minh City. Będziemy właśnie jechać do centrum miasta. Mieliśmy jechać taksówką, ale akurat trafił się busik, który jedzie do centrum, więc jedziemy. Koszt biletu to jest 20 tysięcy za nas dwóch, jak zapłaciliśmy, to jest około 3 zł z bagażem już.
Cái gì nước không vậy nè?
Ho Chi Minh, dawniej Saigon, to największe miasto Wietnamu. Nazwa Saigon, chociaż nieoficjalna, nadal pozostaje w użyciu i pojawia się w nazwach hoteli, restauracji, biur podróży czy chociażby na etykietach popularnego wietnamskiego piwa. Dotarliśmy na nasz nocleg. Idziemy zaraz zobaczyć, jak to wygląda w tym bloku. No to idziemy. Fajne klimaty.
Jutro w dzień może jakieś zdjęcia sobie porobię.
Rower. Czekamy na windę, czy idziemy?
Idziemy schodami do pokoju.
Ale idziemy od razu do babki na szóste piętro.
Niezła klatka schodowa. Ten nocleg to taka niezła melina będzie.
Tablica nie.
Tak wygląda nasza klatka. W sumie teraz jest ciemno, to niewiele widać, ale coś wam spróbuję tam pokazać.
No, kwatery widać.
O kurde, zamknęli na tasiemkę.
Zamknięte okno.
Ale o tak to wygląda z góry. Tu widać też ten budynek fajny. A, tu jest okienko, to mogę. Tak wygląda budynek.
Tu ludzie mieszkają w tamtym.
Tu ludzie mieszkają. Za dnia jeszcze wam zresztą pokażę widoczek. Idziemy klatką. Takie klimaty na klatce schodowej.
The Lost Sounds of Saigon. Tu kto chce zdjęcie z tą płytą.
No i taką właśnie mamy kłódkę zamiast klucza w pokoju. No, kłódka zdjęta. I wchodzimy.
A jest numer. Klima.
Pokój jest dosyć średni. Spodziewaliśmy się lepszego, bo na zdjęciach dużo lepiej to wyglądało. A jest dosyć tak mocno średnio. Łóżka z palet są. Antresola. I tu takie łóżko, wentylator.
Klimę trzeba włączyć.
Klima jest, na szczęście to można włączyć. Za oknem to wam pokażę w dzień. Jeszcze raz potem. No i zobaczmy jeszcze łazienkę. Tutaj jest kran taki prysznic, ale o, trzeba się tutaj w kibelku myć. Jeszcze tu ciekawa akcja jest, bo jak się odkręci wodę, To spływ wody idzie tą rurą, tą, tą, tą i wycieka na podłogę prosto aż do jakiejś dziury w podłodze. I to samo jest, jak się bierze prysznic, to wszystko leci na podłogę i też do tej dziury tu. No ale dobra, drogi nie był, dwie noce jakoś się prześpimy, damy radę, a za 2 dni będziemy już w dużo lepszych warunkach nocować.
Zobaczymy jeszcze śniadanie.
No, jeszcze śniadanie jutro to no ale jakieś kluski mają być wietnamskie. Zobaczymy, czy będzie dobre. Idziemy coś zjeść do takiej restauracji. Dotarliśmy do hotelu dosyć późno, więc nie będziemy już nigdzie daleko iść. Akurat to jest przy naszym hotelu.
Próbować w laotańskim stylu. Za 185 tysięcy. Zamawiamy wieprzowinę Heoxien Tai Bak. Pewnie dobrze to wymówiłem. Wygląda tak. Zobaczymy.
No to idziemy zamawiać i jemy.
Te limonki mi się podobają.
Jakaś mega dobra chyba restauracja, bo całe tłumy ludzi tu przychodzą. Nie ma miejsca, kazali czekać. Mówiła kelnerka, że jakieś 5 minut trzeba poczekać i może coś się zwolni. A jak nie, to musimy iść szukać gdzie indziej, bo już wygłodniali jesteśmy. A tak wyglądają wietnamskie pieniądze, dongi. Tu widzimy, duże są nominały bardzo, liczone w tysiącach, więc w tym kraju bardzo łatwo zostać milionerem i trzeba się pilnować, żeby te zera się nie pomyliły, bo strasznie dużo tych zer się robi przy większych kwotach. Za takie 50 tysięcy dongów można przykładowo kupić kawę w kawiarni, jest to około 7 zł. Przynieśli nam jedzenie. Zaraz wam powiemy, co dokładnie zamówiliśmy. Wygląda to tak. Całkiem apetycznie, chociaż porcja nie jest zbyt duża.
Chặng dừng chiên.
Aha, okej. Wieprzowina z czosnkiem i liśćmi cytryny. Do tego piwko Tiger, ale to jest piwko... Skąd ono jest? To nie jest...
Singapuru.
A, z Singapuru, tak, nie mieli wietnamskiego, ale całkiem dobre.
Może i mają. Dobra.
Dobra, ale ostry sos.
Ostry.
Mega ostry, ale pyszny jest. Nie żałuję, że to zamówiłem.
Jest 9:00 rano, dopiero się obudziliśmy. Strasznie się nie wyspaliśmy. Trochę nas zrobili w bambuko, bo jest zepsuta ta klimatyzacja. Było strasznie duszno w pokoju. Na szczęście jest ten wentylator, podłączyłem go, ale i tak było duszno, tyle że trochę powietrze się ruszało. W końcu po długich próbach zasnęliśmy, ale jeszcze byśmy spali, tylko że no, trzeba wstawać. Pokój jest ze śniadaniem i mamy godzinę, żeby pójść na to śniadanie. Także wstajemy. I potem trzeba iść coś chyba pozwiedzać też. A, no i jeszcze obiecałem wam, że pokażę, co jest w dzień za oknem. No więc za oknem jest taki widok.
W kolejnym odcinku zabiorę Was m.in. do Muzeum Pozostałości Wojennych, miejsca, które porusza i skłania do refleksji. Później odwiedzimy świątynię Jadeitowego Cesarza, jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w Saigonie. Zajrzymy też do słynnej poczty głównej, a na koniec spróbuję lokalnych potraw, które naprawdę mnie zaskoczyły. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.